Yy, ten, yy, dobra. No to tak, chwilę, bo ja sobie muszę yy, fotel ustawić. Yy, witam was w yy, następnym odcinku z Daily City Skylines. Chwilę, nagrywaj się, bo ja nie pamiętam. Dobra, nagrywa się. Yy, odsunę trochę mikrofon. Dobra, bez zbędnego przedłużania zacznijmy nagrywać. Jak widzicie, mamy duże, bardzo duże zapotrzebowanie. Yy, yy, bardzo duże zapotrzebowanie na mieszkańców, więc zaraz sobie tą strefę dosyć mocno powiększymy. Yy, wolę budować, nie wiem czemu, na zapauzowanym tym. Yy, dobra, podprowadzimy tutaj jeszcze tylko wodę. Tak, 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 okej. Yy, co jeszcze? A właśnie, ile prądu? Dobra, prądu jest dużo, to nie wiem po co to zobaczyłem. Właśnie zauważy-, zauważyłem tutaj coś takiego. To będzie nawet fajne miejsce, żeby no, turyści i te sprawy. Ym, dobra. Budujemy szybko jakieś domeczki. W sensie no, stawiamy pola na domy. E, jakby ktoś nie pamiętał, to City Skylines to gra, w której buduje się miasto i robi się tak, żeby mieszkańcy byli jak najbardziej zadowoleni. Ym, dobra, myślę, że tyle domów starczy, tak no też nie będę przesadzał. Jak to się zbuduje, to będzie olbrzymie zapotrzebowanie na fabryki, coś tak czuję. To jest pewne. Mhm. Ym, dobra. Ja już w sumie zacznę budować może ten, no, <laughs> nowe miejsca na fabryki, bo to będzie trochę lekko, jakby to powiedzieć, yy, przykre, jak, no, no, to będzie przykre po prostu. Ojej, bo tu nie może być drogi, dobra. Yy, dobra, chciałem powiedzieć. Yy, dobra, yy, woda tu, dobra, jeszcze trochę jest wody. Więc tak, ojej, na sklepy też teraz duże zapotrzebowanie przyszło. Bardzo źle. Chwila, ja sobie zapomniałem stopera ustawić. Czekajcie chwileczkę. Yy, zegar. Yy, yy, stoper start. Dobra, to tak, będę sobie to liczył z trochę opóźnieniem. Yy, dobra, oni tu krzyczą, że nie mają wody, ja wam dam tą wodę.
Dobudujmy jeszcze jedną fabrykę, teraz zajmijmy się sklepami, nie? To, czego najbardziej nie lubię w tej grze, to to, że zaczniesz budować coś, a potem gra ci każe od razu budować coś innego. To jest bardzo przykre. Yy, ojej! Pożar, dobra. Gaszą to. Bardzo dobrze. Yy, czemu nie macie prądu, chłopaki? Oj. Yy, możemy postawić następną elektrownię, ale jak już mówiłem w poprzednim odcinku, mamy tu coś, coś takiego jak budżet i możemy im dać więcej na prąd i o, już tu widać, że problem znika powoli. Ale dajmy więcej na prąd. Jeszcze trochę macie. sto trzydzieści procent starczy, ale tak na styk pewnie. No ja wiem, że jest nowy budynek. Tyle, bo tu są szkoły. Dobra. Mnie głównie interesuje pojemność. To, czego yy, w sumie chyba na każdym, no, to czego w ogóle nie robiłem na żadnym moim świecie, to chyba biblioteki publiczne. Yy, myślę, że moglibyśmy postawić takie liceum w sumie. I w tym, i tym oto sposobem mnie prawie na nic nie stać. Dobra. Jak jest bardzo duże zapotrzebowanie na wszystko, to jest taka rada, żeby yy, spowolnić czas albo o właśnie zatrzymać. Ja wiem, że jest opuszczony budynek. No i właśnie te opuszczone budynki trzeba usuwać. Ja wiem, że wam pracowników brakuje. Dobra. Jak tak narzekałem na ten prąd, to niech mają, okej? Yy, dobra, powiększy, powiększmy troszkę naszą piękną spiralę. Yy, tu sklepy, sklepy, super. Yy, i tu więcej domów. Bo nie mam pojęcia, czemu jest tak no, olbrzymie zapotrzebowanie na te domy. W sensie, no dobra, no. W sensie rozumiem to, że tam yy, potrzebują pracowników i te fabryki źle działają potem, ale no, no ale że aż tak? Teraz pewnie jak się dużo ludzi yy, tutaj wprowadzi, to yy, będzie już olbrzymie zapo- zapotrzebowanie fabryki. Możemy w sumie zobaczyć, ile wam brakuje. O. No dobra, zwracam honor w sumie. Oj. No, to jednak zwracam honor, nie? To, Bum, ok. No i lekko przykra sprawa, można by rzec, no bo prąd już jest na maksa, a narzekają mi na brak prądu. A na to mnie nie stać. Kosztuje dziewiętnaście tysięcy. Dobra, wiecie co? Postawię taki jeden wiatrak, tylko że te wiatraki najlepiej to by się na największym wzniesieniu. Yy, jak największym wzniesieniu najlepiej by się to stawiało. Ojej, oj. Dobra, poczekamy po prostu na, no, na przebieg sytuacji, nie? Yy, dobra. Tak. <clears throat> Yy, o Jezu, a mi, ale mi teraz język. Yy, no, nie wiem co mówić, o. Nie wiem czemu, ale nie wiem co mówić, nie mam pojęcia. Ojej, oj. Chwila. A, yy, zostawcie łapki i suba! Nie, no dobra, nie będę taki. Nie będę taki, spokojnie. O, rozwojowe, rozwojowe miasteczko. Yy, jedyne co mnie cieszy z tego rozwojowego miasteczka to te zaawansowane turbiny wiatrowe, bo one dają bardzo dużo prądu. A na przykład ta, takie rzeczy, takie y, mnie w ogóle nie cieszą. Uj, mnie też y, ilość tego mnie cieszy też bardzo. Albo wy wody nie macie, dobra. Powiększamy spiralę śmierci. I nie, żadnej śmierci. Dobra, klinikę mają w sumie. Dobra, postawmy im jeszcze jedną klinikę. Te kliniki są drogie, drogie. Dobra, jest jeden zmarł. Myślę, że możemy dać tu w centrum, tak, niech będzie. Yy, okej. Yy, a właśnie, yy, te dwie rzeczy. Jest, jak, jak te dwie rzeczy są na dużym poziomie, to nie trzeba tych, bo, no, tych rzeczy stawiać, bo to jest Centrum Zdrowia Dziecka i Zakład Opieki nad Seniorami. Tych dwóch rzeczy nie trzeba stawiać, dopiero jak dopiero jak już będą dosyć mocno narzekać na to, że ej mordo, bo jakby ci to powiedzieć, a to nie miało czasem więcej prądu robić. Niż to dwadzieścia, dwadzieścia tych to miało robić. Bez sensu. Dobra, stawiamy następną elektrownię. Bem.
No i w ten oto piękny sposób spłukaliśmy się z prawie całej kasy. Ale oni ten... Bardzo mnie to, bardzo mnie to denerwuje, że oni bez przerwy narzekają na to, że nie ma mieszkańców. No. Bardzo wkurzające to jest. Bardzo mi się to nie podoba. Ale dobra, nie? Dajmy im więcej tych mieszkańców, jak chcą. To niech mają, nie? Yy, zapomniałem o tej tutaj drodze. Albo dobra, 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 to będzie... To będzie na sklepy. Zaraz będziemy musieli się bardziej tutaj przenieść z tym miastem. Yy, no bo tu zaraz braknie miejsca po prostu. No. Bardzo braknie miejsca. Chwila, my teraz ile mamy yy, mieszkańców? Tyle. A tu nam to pisze, dobra. Następna jest ruchliwe miasteczko. O, i wtedy to już będą fajne rzeczy. Uuu, szpital. Yy, elektrownia naftowa też się może przydać. Yy, totalnie zapomniałem, że oni jeszcze mówią, że yy, mordo, nie jestem zadowolony. I, i no i zapomniałem. Więc tak, przynajmniej dwa jakieś parki albo cokolwiek. Yy, byleby było najtańsze. O, popatrzcie, nie? To jest mały park, a to jest mały plac zabaw. I tutaj tyle samo rozrywki, a plac zabaw jest... A plac zabaw jest yy, droższy. Dobra, to też możemy ten park wcisnąć. Zostało nam tysiąc. Więc jak zostało nam tysiąc, to przedłużamy naszą spiralę oczywiście. Ym, ta muzyka. Ojej. Ym, możliwe, że komuś z mojego domu dzwoni telefon, ale nie wiem. I w sumie nie wiem, czy to słychać. Ale pewnie jakoś to słychać mocno. Pewnie. Ja nie chcę kup... A właśnie! Yy, można jeszcze kupować nowe ziemię i tutaj jak się na to najedzie, kliknie, to tutaj widać, no, ile to kosztuje i na przykład ten kwadrat w ogóle nie ma e, ropy naftowej i No i złóż e, ru-, rudy. I można to kupić. A w sumie to ten obszar będzie chyba najlepszy, jakbym chciał coś, no, jakiś obszar kupić, no bo tu jest aż dziewięćdziesiąt procent na zabudowę. Yy, dobra, yy, gro, ja bym chciał teraz zbudować miasto dalej, o. Jedyne, co mnie denerwuje w tej grze, to ten, te noce, bo serio, totalnie nic nie widać. Jak w innych grach to jeszcze sobie możesz jakąś latarkę albo tryb jasny włączyć, to w tej grze jakbyś chciał coś włączyć, to, to, to się nie da po prostu, nie da się. Że chyba, nie wiem. Tak mi się wydaje. Dobra, ale po co mi opieka nad seniorami, jak seniorzy nie potrzebują opieki jeszcze w moim mieście? Yy, dobra. Ojej, ale to źle zabrzmiało to, co powiedziałem. Co to jest? Podstawowe drogi? Ja nie chciał, ja nie wiedział. E, mogłem to na początku powiedzieć. Opieka zdrowia... No Jezu. Dobrze jest, tylko nad tymi seniorami to byśmy mogli jakoś to poprawić. Ale na razie nie mam takiej potrzeby. Mm, dobra, e, jak coś to e, odcinki od dzisiaj e, będą e, trwać około dwadzieścia minut. Dobra, mniej niż dwadzieścia minut. No i znowu, znowu komuś dzwoni telefon. Bardzo mnie to denerwuje i no, i chciałbym, żeby ta osoba wyciszyła ten telefon. Yy, no jak będzie taka możliwość. I oczywiście to z mojego domu, żeby jakiś widz sobie nie pomyślał, że no, że to z jego domu jest. To mordo nie z twojego domu jest. To z mojego domu takie odgłosy dobiegają. Mm, ojej, bo wy tu wody nie będziecie mieli. No dobra, będą mieli, ale i tak przedłużę tą spiralę. Spirala życia, można powiedzieć. E, oczywiście w przyszłości odblokujemy coś takiego, e, takie bloki, jakieś galerie handlowe, no i biura, nie? I to wszystko jak będziemy mieli siedem, no, siedem i pół tysiąca mieszkańców. Yy, mieszkańcy nam bez przerwy przybywają, tutaj mamy wzrost, ale nie wiem wzrost, czy to jest wzrost na sekundę, czy na minutę, czy na turę, co jest tutaj. Nie wiem, a może to po prostu losowo jakoś. Yy, no ja wiem, proszę zerkać na jakieś nowe budynki. Nie musisz mi tego tłumaczyć.
Ym, dobra, ważne jest to, że jest więcej... Oj, chwila, moment. Teraz to zauważyłem. Nie policja, tylko szkoła, szkoła. Nie no, dobra, jest duża pojemność, tylko że... U, o. Tu są dwie szkoły, ja bym jeszcze jedną dobudował w sumie. Tutaj tak. A. Yy, niech mają. A właśnie, uniwersytety. Potem można. O, ej, oni z tego korzystają nawet. Dobrze wykształceni. No, nice, nie? Ym, dobra, teraz nie wiem trochę co robić. Bo największe zapotrzebowanie w sumie na mieszkańców, nie? Ale tak samo zapotrzebowanie jest na <laughs> fabryki. Dobra, więcej mieszkańców, najwyżej potem się chwilę. Ja tego tak nie chcę. Ja chcę mieć tak, o. Dobra. Yy, okej. Ja wiem, że mogę zbudować taki budynek. Ta gra mnie serio czasami normalnie denerwuje mocno. Ja... No, no to są takie reklamy, nie? To jest gra na komputer, więc w grach na komputer zazwyczaj nie ma reklam. Ale no to są te reklamy z tej gry po prostu. To mnie bardzo... Ojej, nie to chciałem. Ej, nie budujcie się tu. Tu sklepy mają być. Tak, wiem, jest duże zapotrzebowanie na te rzeczy. Zaraz to zrobię. Dobra. A tu nie. Yy, dobra. Mm, budujemy więcej tego w tą stronę. W sumie to tu jest pompa, nie? Ojej, to my nie możemy w tą stronę, jak tu jest pompa. Lipa. Lipa. Ym, <laughs> Dobra, budujemy to w tą stronę. Albo potem, jak tu zbudowaliśmy w tą stronę, to potem można tam bardziej to dać w sumie. Albo nie, czekaj. Przecież my to możemy budować, bo to jeszcze nie będzie się dało tego, nie? Mi się wydaje. A właśnie, autobusy są w tej grze. A to nic nie daje. Jedyne co to daje, to to, że jesteśmy fajni. Yy, dobra, yy, tutaj budujemy. To, tak. No. Dobrze, ja zapomniałem, że to w tą stronę idzie, więc taki jeden pasek będzie śmieszny. Hmm. Oj, pożar, dobra, zgasili. Yy, więcej tego. Mm.
A i właśnie, pewnie wielu z was, widzowie, się zastanawia, yy, czemu akurat jest daily z wszystkiego, a nie ósmej tam z Minecrafta tylko, nie? No to ja już odpowiadam na to. Sprawa jest prosta, po prostu, no po, po prostu yy, mamy jeden termin wolny, tak? Tym terminem jest wtorek. Ja bym chciał sobie zapełnić ten termin. Yy, a żeby zapełnić ten termin, chwila, yy, damy tylko więcej pieniędzy. Zainwestujmy w śmieciarki, tak, no pięć procent jeszcze. Yy, bo tutaj no, śmieci były nagromadzenie duże. Yy, no bo ja po prostu chcę zapełnić sobie tamten termin, żeby było yy, fajnie. No po prostu, żeby, żebyście wy ocenili, która gra wam się najbardziej spodoba i z której gry byście chcieli mieć serię. Bo według mnie, ja też nie mówię, że tak ma być, ale według mnie mm, dotychczas najlepszą grą yy, stąd to było albo City Skylines, albo będzie jeszcze G T A. Według mnie to będą dwie najlepsze gry. No dobra, jest jeszcze Roblox, w którym jest bardzo dużo różnych trybów. Ale no Robloxa, Robloxa się tak bardzo nie czuję jak... Yy, nie czuję, co ja mówię w ogóle? Yy, nie, nie czuję, tylko po prostu Roblox... Yy, no nie wiem, jak to powiedzieć, po prostu wy ocenicie, jaką grę chcecie zobaczyć na stałe w tym kanale. Chyba że wam się znudzi. A i właśnie, bo ogólnie to są w tej grze yy, no, jakieś algorytmy tworzy to pewnie, ale to są takie nowe nazwy ulic. W sensie nie wiem, czy to istnieją takie nazwy, ale raczej nie istnieją. Yy, nie wiem, ale ja się teraz na chwileczkę wyciszę i yy, jak oglądacie to na słuchawkach, to zdejmijcie, ponieważ no będzie bolało. trzy, dwa, jeden.
Okej, starałem się jak naj... Jak po prostu, no, jak naj... Jak najsłabiej, o, jak najsłabiej yy, kliknąć ten przycisk na mikrofonie. Yy, więc yy, według mnie nie było tak źle. Ale no, wy zdecydujcie. Możecie napisać w komentarzu, jak było słychać ten mikrofon. Yy, dobra, bo nam tu się już miejsce kończy. Czemu ja to tak zbudowałem źle? Dobra, tu będą takie mniejsze budynki. Mm, dobudujemy te budynki i już, no, zbliżamy się. No, zaraz będzie dwadzieścia minut, no, więc będziemy już y, powoli kończyć nagrywanie. Piszcie, czy będziecie chcieli y, City Skylines na stałe na tym kanale, albo nie będziecie chcieli, albo ta gra jest super ekstra, tak zostaw, y, Kuba, albo nie, Kuba, ta gra jest bardzo słaba, proszę nie nagrywaj jej. Napiszcie, no, a jak już uznajmy zhejtujecie jakąś tam grę, że wam się nie podoba, to po prostu napiszcie w komentarzu, jaką grę mam nagrać dla was. A potem wybiorę parę gier, oczywiście jak jakieś będą. Yy, i zrobię ankietę, jaką będziecie chcieli zobaczyć. Yy, dobra, ja wiem, że teraz to, co zrobię, to już będzie bardzo duża przesada. Chwilę nie będę od tego zaczynał, bo tutaj nie będą mieli dostępu do prądu. Dobra, nikt się nie zbudował. Uf. Yy, dobra, zbudujemy tylko tutaj jeszcze parę domków. Dobra, parę, no na pewno parę domków. Dwa miliony domków chyba chciałeś powiedzieć. Mamy bardzo dużo y, pieniążków. Wiecie co? Ym, pilnika. Nie no, dobra, jest dobrze nawet. E, y, o, y, to chciałem zobaczyć. Jest dobrze, mają te pilniki. Y, sześćdziesiąt, no dobra, mało. Y, dobra, to też niech będzie. I jeszcze chciałem tylko szybciutko zobaczyć, no właśnie. Ja się nie dziwi, ja się nie dziwię, że Tam po prostu oni, no, tam się paliło. E, Dwie straże pożarne i myślę, że jeszcze posterunek policji możemy w tym nowym, nowym, no, gdzie jest ta nowa część miasta postawić. No będzie dobrze, ok? E, No i szkoła podstawowa oczywiście w- też w tej nowej części. Yy, o, dobra, to też postawmy. Jak już stawiamy jakieś budynki szkolne, to już stawiamy jakieś budynki szkolne. Jeszcze chciałem bibliotekę publiczną postawić, ale widzę, że mnie nie stać. Ym, dobra, postawimy jeszcze odrobinkę y, tych rzeczy, bo chyba cierpią na, bezrobio, na bezrobocie. Ojojoj, tego tak nie można. Dobra, zrobimy to w ten sposób. Tak, tak, tak. Yy, Postawimy te dróżki i już się żegnamy powoli. Yy, Powoli, szybko się żegnamy. Co, co wy myślicie? Yy, dobra, o, jeszcze deszcz zaczął padać. Super. Kocham deszcz. Po prostu. Dobra, bo teraz potrzebuję sklepu. Yy, wy tu potrzebujecie. Yy, dobra, ja już dam na normalny czas, żeby za szybko mi nie narzekali na to, yy, że czegoś nie mają. Postawmy tutaj parę sklepów. W tej nowej części miasta jeszcze tu możemy postawić. A dobra, zrobimy taki pasek. Dobra. Yy, kamera kinowa, czyli gra sama yy, patrzy. Yy, no, gra sama tutaj obraca. Yy, ja dziękuję za oglądanie. Ja również Was żegnam. Pa, pa.